Mianowicie wiedzieliśmy, że przyjdzie ten moment, gdy Ojciec Święty będzie odchodził od nas. Nie wierzyliśmy, że to tak nastąpi szybko. Jak zaczął chorować w 2005 roku, wiedzieliśmy, że sprawa jest poważna. Ale z drugiej strony było też takie przekonanie w nas. Poradzi sobie z tym.
Ja byłam całą noc na placu z 1 na 2 kwietnia. 1 kwietnia wieczorem wróciłam do domu, usłyszałam wtedy w telewizji, kardynał Ruini powiedział, że ta noc będzie ostatnia, że to już jest, to są ostatnie chwile Jana Pawła. I ja wtedy się spakowałam, wzięłam plecak i pojechałam na plac Świętego Piotra.
Dla mnie takim znakiem, że tu trzeba się liczyć z tym, że Jan Paweł II będzie od nas odchodził, to był ten sygnał, gdy Jan Paweł II powiedział do swoich współpracowników, że on chce już do siebie, do domu. Że on już nie chce być w szpitalu, tylko chce wrócić do siebie. I wtedy jakoś miałem takie wewnętrzne przekonanie, że to już kończy się ta ziemska wędrówka naszego papieża.
Widziałam ludzi stojących na placu. To było coś takiego, jak przychodzi się do chorego. Czasem można wejść do niego do szpitala, a czasem przychodzi się pod szpital. Zresztą pod szpital też chodziłam, to z grupami chodziliśmy, kiedy Jan Paweł II tam leżał. I ludzie przychodzili na plac i po prostu stali, modlili się. Jedni się modlili, inni stali, ale byli, czuwali przy nim.
Dla mnie jedną z takich trudniejszych spraw to było powiedzenie tym ludziom, którzy się modlili o zdrowie, o łaskę zdrowia, prosząc Boga, że Ojciec Święty odszedł. Ja wtedy poprosiłem o to, żeby na chwilę przerwać modlitwę i powiedziałem właśnie te słowa, że Jan Paweł II odszedł.
Ludzie szli szerokością ulicy do Watykanu jak na wielką uroczystość.
To, co się działo w Polsce, to jest coś, co się nie przydarzy przez następne pewnie 100 lat. Ja też miałem wtedy dużo znajomych z Niemiec, dziennikarzy, którzy przyjechali relacjonować to, co się będzie działo w Polsce. Oni wszyscy mówili jednym głosem, nigdy w życiu nie braliśmy udziału w takim wydarzeniu, kiedy tutaj ludzie palili świeczki na Alei Jana Pawła II, wypełniając ją całą ogniem w Warszawie, kiedy de facto znicze płonęły w całej Polsce. Oni nie wierzyli, że coś takiego jest możliwe w Europie, że ludzie będą przeżywać śmierć jednego człowieka w sposób tak głęboki i że będzie to prawie powszechna żałoba narodowa, która obejmie Nie tylko ludzi bardzo głęboko wierzących, ale że wszyscy, nawet ludzie niewierzący, czuli, że odejście Jana Pawła II jest jakąś stratą dla nich osobiście, a dla Polski na pewno.
Mnie było to takim znakiem bardzo istotnym i ważnym dla mojego życia kapłańskiego. To była ostatnia pielgrzymka Jana Pawła II do ojczyzny. I to była jego ostatnia katecheza tutaj, katecheza o umieraniu, o przemijalności. Co mi to dało w moim życiu kapłańskim? Ja głoszę Chrystusa zmartwychwstałego, ja głoszę wiarę w życie wieczne i tą samą wiarę w sobie posiadam. Nie tylko to jest kwestia głoszenia. Natomiast Jan Paweł II był dla mnie takim świadkiem w tym ostatnim okresie, że to życie wieczne jest i że on przeszedł do tego życia wiecznego. I tak jak mi powiedział jeden ze studentów, niech ksiądz się nie martwi. On po tej drugiej stronie naprawdę jeszcze więcej uczyni dla nas niż tutaj, będąc na ziemi.